Robin jest prawdopodobnie przetrzymywany w jednym z więzień w Nottingham. Nie będzie łatwo dostać się do tego silnie strzeżonego miejsca. Marion obawia się, że szeryf mógł zastawić pułapkę na wesołą kompanię, ale mimo wszystko musimy uwolnić Robina. A i owszem, musimy, musimy. Pytanko, gdzie jest nasz kochany Robin? Czy Robin jest tutaj, czy Robin jest gdzieś na zamku? Wiecie co? Mam wrażenie, że on jest albo tu, albo tu. Nigdzie indziej praktycznie nie ma lochów. Okej. W takim razie, gdzie jest nasza wesoła kompania? Przejdźmy się. Mianowicie, czy ja mogę tędy przejść? Tutaj? Nie, muszę przez most. Muszę przez most. Okej. W takim razie rzućmy okiem, czy stoją tutaj dwaj, czy jeden. No zaraz będzie stał jeden.
Wybacz, mały.
Właśnie. Na szczęście ten odszedł odpowiednio wcześnie. Aha. Zaraz skuma, że kolegi nie ma. No weź wejdź tutaj, mały Johnie. Co ty taki jesteś? Dobra. Ktoś mi powiedział. Nie wiem, czy to będzie prawda, czy nie. Ups. Prawie mnie znalazł, dobra. W takim razie rzućmy okiem, czy mogę tego pana tutaj znokautywać.
Banda nierobów.
Podobno ktoś mi tak oj, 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 oj. O, o. A, on się skapnął, że jego kumpla nie ma. Podobno jak się walnie w głowę,
No, to gdzie on jest?
Słodkich snów.
to właśnie...
Już go tam nie ma.
Oj, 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 szybciej wchodź tutaj, no. Dobrze.
Panie!
Braciszkiem takiem muszę jeszcze tutaj szybko przyjść.
Zniknął, panie. Tamtędy, panie.
Aha. Ale poczekajcie jeszcze. No i zobaczą mi mojego braciszka taka.
Hej, zaczekaj!
W zasięgu strzału, śmieciu.
Jeszcze zobaczysz.
Jeszcze ci pokażę, zobacz.
No, chodź, malutki.
I bąk! Oj!
No, chodź, malutki.
Żaden z ciebie mocarz.
No i znowu dostanę od tego masakrycznego łucznika. No wiedziałem, że dostanę od łucznika.
Nie rusza się.
Ech. Czy
No,
Poddaj się!
wy
Jeszcze
chodź,
łucznicy musicie zawsze tak
zobaczysz.
malutki.
uciekać? Co za tchórze?
No, chodź, malutki.
No to chodź.
No.
Wybacz, mały.
Dobra, braciszku, najpierw tego zwiąż. A, te 10 dostałem, co mi tam? Co mi tam? Nie będę ubolewał.
Co?
Mam kogoś, kto uleczę? No jasne, że mam! Moją kochaną Marion. Będzie mnie leczyła, tak. Bardzo ładnie. No, zobaczmy, czy ktoś ma z nich pieniądze. Na pewno Marion umie, potrafi pieniążki zbierać.
Tak, braciszku, idź dalej. Ja sobie tutaj ich pochowam. Na spokojnie. Spokojnie czy niespokojnie. Się okaże. O, na szczęście wszyscy wieśniacy nam pomagają i się nie wydzierają, jak widzą wesołą kompanię. Chyba są zadowoleni. Nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że chyba są zadowoleni. Dobra. Nie będę się tutaj rozglądał może za jakimiś superfantami, czytajcie koniczynki, ale wiem, z tego co pamiętam, z tego co wiem, to tutaj jest... Dobra, nie będę się tym zajmował. To tutaj gdzieś jest... Gdzieś są schowane insygnia koronacyjne, a mianowicie jedno insygnie koronacyjne to na pewno wiem. Oj, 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 ty mnie widziałeś, czy mnie nie widziałeś? Rzućmy okiem. O, żebym zdążył.
Śpij spokojnie.
No właśnie. Śpij spokojnie. Ty też spokojnie śpij.
Śpij spokojnie.
Ja ich może gdzieś tutaj zaniosę, żeby nie stali tak na widoku.
Banda nierobów.
Braciszku, biegniesz odpowiednio? Jasne, że tak. Ale on śmiesznie biega. Czy ktoś tutaj ma zasięg? Wzroku, widoku? Nie, nikt. I dobrze. Braciszku, poproszę. Dziękuję. Reszta też niech tutaj przyjdzie. Tutaj mogę wejść, ale nie jestem pewien, czy czasem któryś z tych strażników mnie tutaj nie zobaczy. O właśnie, ten, widzicie, ma widok na tą część tutaj, zaraz przed drzwiami. Ale jak oni sobie wejdą do środka, wszyscy łucznicy, to nie będę z nimi miał większych problemów.
Banda nierobów.
Chodź tutaj, mały Johnie. Chodź, nie przejmuj się nimi.
Banda nierobów. Widziałem cię!
Ojej.
Wracaj!
Patrzcie. I zwrócili na mnie uwagę.
Mów, kim jesteś!
No, chodź, malutki.
O, jak blisko są ładnie.
No, chodź, malutki.
Ładnie blisko są łucznicy.
Bandyta!
O ty.
A masz!
O ty.
Co? Kto? To boli!
Słodkich snów.
I jest! Wręcz bym chciał rzec. Nie, tutaj nie ma headshotów, więc nie będę tego, co chciałem powiedzieć, mówił. Dobra, na razie wiecie co? Ja ich nie chowam, niech oni sobie tutaj będą. Będę wiązał i się napiję przy okazji.
Tego też zwiąż. Tego zwiąż. Ja widziałem, że niektórzy z was dają mi jakieś tam rady co do samej rozgrywki. Tak, ja nie pamiętam tej gry tak dobrze i nie zagrywałem się w nią aż tak często i dużo, żeby o wszystkim pamiętać i wszystko tak naprawdę zwiedzić. I tutaj nie ma pieniędzy? What the fuck? A tam kto jest? Mam na... A, dobrze. Myślałem, że ty... Jasny gwint!
No, chodź, malutki.
Właśnie tego się bałem.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Śpij spokojnie.
Pięknie, braciszku, chodź tutaj. Ło, ale było blisko. Właśnie tego się obawiałem. Wiedziałem, że tu jest jakaś zasadzka. Słyszałem, jak jeden ze strażników rozmawiał o waszym przyjacielu. Czyż nie poszukujecie Robin Hooda? Trzymają go w innym więzieniu. Powiem wam gdzie. Bardzo chętnie. Rzućmy okiem. No, tak myślałem, że Robin będzie tutaj. Okej, czarny rycerz nie zrobił nam nic takiego. Dobra, to idziemy w takim razie całą ekipą. No dobra, może całą ekipą naraz nie. Ale małym Johnem wypadałoby tutaj troszeczkę sobie to miejsce przątnąć. Oj, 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 oj. Trzeba ich jakoś zwabić. Trzeba ich jakoś zwabić.
Zdaje się, że coś słyszałem.
Jest tam kto?
No. Dziecko idzie sprawdzić, tak. No, ludzie.
Dobrze, panie. Tak jest.
O, czyżby nie się... Czyżby sierżant? Ej, ej, ej! O jasny gwint. On zaraz ich... Zapomniałem tego związać.
No, chodź, malutki. Wybacz, mały.
O ty! Jeszcze mnie dziabnął. Dobra. Zapomniałem tego związać z Kubańca i wstał, by wszystkich tych rozwiązał. A to by było... No nieduży kłopot, ale jednak. Podobno kontrolem można... Tak. I to też ktoś mi oczywiście na to zwrócił uwagę, że kontrolem... O, teraz jest wyłączony i podświetla. Że kontrolem widać postacie za murów. Braciszku, idziesz tam? Tak, chowasz się? Nie tutaj, braciszku, tutaj.
Dzień dobry. Dzień dobry panu. Czy ja mogę pana znokautować, czy nie bardzo?
W życiu mi nie wyszło.
Stój, kim jesteś?
Ktoś ty?
No i dupa.
Spróbuj jeszcze raz.
Za przeproszeniem.
Tusze!
Ups.
Co on takiego wyrabia?
Śpij spokojnie.
Całkiem nieźle. Pokaż, co zrobiłeś. Spróbuj jeszcze raz.
No, muszę się wycofać niestety.
Nie uciekaj, tchórzu!
Muszę się niestety wycofać, dlatego że mianowicie, iż ponieważ...
No, chodź, malutki.
Wow, no właśnie o to chodziło. Miałem strasznie mało. Chciałbyś!
To dla ciebie.
Spadła!
Słodkich snów.
Do tego mogłem akurat pokonać. Ale jednak się cofnąłem. No trudno, trudno. Mamy 8 koniczynek jeszcze, także spokojnie. Idziesz tutaj na zwiady? Bardzo dobrze. Chodź, chodź. Bliżej. Braciszku, tak. Czy ty możesz, czy ty dorzucisz aż tak daleko? Nie, tutaj nie dorzucisz. O, właśnie.
Osa pod moją...
I bę!
Śpij spokojnie.
<laughs> Haha! Jak ja lubię te osy. Woo! Mogłem zrobić tak na początku. No niestety Lady Marion będzie musiała przyłożyć rączkę do małego Johna. Aha, coś się stało. Mianowicie nie ma go na służbie.
To tylko zadrapanie.
Dobra, dobra, mały John, już nie mów, podobało ci się, nie? Dobra, rzućmy okiem w takim razie, jak się ma sprawa tutaj na murach. A mury runą. Oho, mobilizacja wojsk.
Mów, kim jesteś!
No, chodź, malutki.
No i co? I nie walnąłeś go? Co za łajza. O, koniczynka po prawej.
Co łaska, moi drodzy panowie.
Oj, chyba będą tutaj biec. No i dobrze. Chodźcie panowie, chodźcie. A nawet do was podejdę.
Ktoś ty?
Stać! Jeszcze ci pokażę!
Jeszcze zobaczę.
No, chodź,
Uuu, o ty.
Malutki.
Dopadnę cię!
Dobra, cofnę się, bo tam są kusznicy.
Zaczekaj! No, chodź, malutki.
O, ty dziabnąłeś mnie.
Panowie.
Jeszcze zobaczę.
Łucznicy za plecami!
No, chodź, malutki.
Zobaczysz! Bandać!
Dobra, cofam się, cofam się, cofam się, cofam się, bo kusznicy, bo kusznicy, bo kusznicy, cofaj się.
No, chodź, malutki.
Gdzie tam do nich podchodzisz?
Co łaska, moi drodzy panowie.
Ustawić się!
Co łaska.
Zbudź się!
Ech, co on wyprawia?
Dobra, najpierw trzeba się zająć...
Masz zamiar wstać?
Najpierw się trzeba zająć kusznikami.
No, chodź, malutki.
Łucznicy za plecami! Stać!
Śpij spokojnie.
Ktoś ty?
I jeszcze jeden kusznik. Za plecami
Jeszcze ci pokażę,
No, chodź,
oczywiście.
zobaczysz!
malutki.
A masz!
Wyprawia?
To boli!
Pięknie.
Wybacz, mały.
Jeszcze jakiś kusznik za plecami?
Co łaska, moi drodzy
No, chodź, malutki.
Jeszcze zobaczysz!
panowie, co łaska.
Jeszcze ktoś? Chodźcie, chodźcie, mam jeszcze troszeczkę.
No, chodź, malutki.
Chodź!
Patrzcie, zaraz mnie dziabnie tak, że łohoho.
No, chodź, malutki.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
I pięknie knockout! Huu! W pierwszej rundzie. No dobra, w drugiej. Rzućmy okiem, czy nikt nie ma pieniążków. Nikt nie ma pieniążków. Och, co za niefart. I co ja dam temu biednemu żebrakowi?
Co?
Wiecie co, nie chce mi się ich nigdzie zanosić. Dlatego przemy idziemy dalej. Nie będę się tutaj tym zamartwiał.
Co?
Ważne, żeby oni tylko sami z siebie nie wstali.
Co?
Jajco! Tyle ci powiem. Lady Marion, możesz tutaj podejść do tego pana dużego? Z dużym kijurem. <laughs>
Co łaska, moi drodzy
To tylko zadrapanie.
No i dobrze.
panowie, co łaska.
Na początku już dosyć dużo straciliśmy. Ale cóż tam. Co to dla mnie? <laughs> Jak nie wrócą ci wszyscy żołnierze do tego całego oficera.
Ktoś ty?
No i znowu, no.
No, chodź, malutki. Wybacz, mały.
No. Może go wezmę tutaj z widoku. Położę do reszty.
Co za życie.
Jak nie wróci nikt do tego oficera, to chyba się troszeczkę zdziwi. No ale cóż, Lady Marion może dawać mu pieniążki, a każdy chyba z tych moich głównych bohaterów może dawać pieniążki.
Co za życie.
Egzekucja strasznego bandyty Robin Hooda, schwytanego przez mężnego szeryfa. Dzięki pomocy kupca. O proszę! Wynagrodzonego za ten czyn kwotą 5000 funtów. Czyli ktoś pomógł niestety naszemu szeryfowi złapać Robina.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Dobra, masz.
Proszę, mój druhu.
Co mi powiesz?
Dziękuję, coś wam
To dla
Dobra, tutaj jest gdzieś
powiem.
ciebie.
blisko.
Dziękuję, coś wam powiem.
Co jeszcze? Gdzieś tam daleko. Tam nie będę się zapuszczał, stary.
Proszę, mój druhu.
Dziękuję, coś wam
To dla
O, ale mówi.
powiem.
ciebie.
Sypie jak nic.
Dziękuję, coś wam powiem.
Proszę, mój druhu.
Dajesz, dajesz.
Dziękuję, coś wam powiem.
Jeszcze. Właśnie.
To dla ciebie.
Dziękuję, coś wam powiem.
Kiedy ty w końcu powiesz ostatnia rada?
To dla ciebie.
Ostatnia rada.
Ostatnia rada. Tylko że to jest tak daleko wszystko. Szeryf poszedł z wizytą do swego szwagra, gdzie świętują pojmanie Robina. Na twoim miejscu unikałbym tego miejsca, aż roi się tam od strażników. No rzeczywiście, roi się tutaj i ich było ich na ten czas onegdaj, ale teraz już ich nie ma. Dobra, rzućmy okiem, co jeszcze? Uuu, coś temu panu się dzieje. Strasznego, niedobrego. Tutaj gdzieś były jeszcze inne zwoje. Zaraz rzućmy na mapkę okiem.
Tu. A panowie sobie siedzą przy grillu. Ja tam głodny nie jestem. Jeszcze tu jest. O proszę! Koniczynka. A co? Tak, to tak ona jest od tak od sobie? I nic więcej? Dobra. A, to przy okazji jeszcze zbiorę to. Co tutaj? A tych panów nie widziałem, szczerze mówiąc. No dobrze. I jeszcze jakieś informacje. Tutaj nic, tutaj nic.
Panda nie robu.
Co ty zebrałeś? A, zebrałeś koniczynkę, dobra. O, tutaj jeszcze coś jest. Patrzcie, ale nas obsypał informacjami. Na górze. Gościu jeden śpi. Ha! Dobre. Dobra, braciszku, cofnij się na wszelki wypadek. Jakby tutaj było dosyć gorąco. Oj, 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 patrzcie.
Śpij spokojnie.
Ktoś ty? Co on wyprawia?
Ja? I ją jest...
No, chodź, malutki.
O ty, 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 o ty, ty, o ty, ty.
Jeszcze zobaczysz.
Śpij spokojnie.
No chodź. Dawaj, chodź. Bo już widzę, że masz takiego dużego tego znakora zapytania, że ło.
No, chodź, malutki.
Bandyta!
Nikogo nie będzie przy bramie. Moja brama. Dobra, braciszek tak, może sobie tutaj przyjść i ich powiązać. A ja sobie małym Johnem jeszcze tego pana tutaj znokautuję. Jeżeli oczywiście nie będzie miał nic przeciwko. A nie powinien.
Kto tam idzie? Niech cię sępy
No,
No, chodź,
pożrą.
no co jest?
malutki.
Obudził się już, może mnie walić?
Wybacz, mały.
Braciszku.
Ej tam, nie ruszać się!
No, chodź, malutki.
Stój, bo strzelam!
Oj. Oj, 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 cofać się, cofać się, cofać się.
No już! Ej tam, nie ruszać się!
Ups. Braciszek, chowaj się.
Kto tam?
Śpij spokojnie.
Tak. Szybko podchodź do tego kusznika. Oni są tacy wolni, a ty...
No, chodź, malutki.
Ech. Dobra, braciszku, możesz tutaj wyjść i ich powiązać. Nie mam nic przeciwko. Zaraz dostanę od tego na górze. Na szczęście nie. Słaby!
Co?
Dobra, zaraz też będę musiał poprosić Marion o wizytę.
Co to było?
No weźże podejść do niego!
Kanalia!
No, chodź, malutki.
O, o.
Do ataku! Niech maleńcy
No i dupa.
No, chodź, malutki.
Zasmakuj tego. Łucznicy za plecami!
Śpij spokojnie.
O, szybko do kuszników!
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
No, chodź, malutki.
A masz! To boli!
Wow!
Ten maluch jest całkiem dzielny.
Szybko tego, szybko tego, szybko! No.
No, chodź, malutki.
I mamy wszystko.
Ktoś ty?
O ty! Jeszcze stał gdzieś tam za winklem skubaniec.
No, chodź, malutki.
Dobra. No to wiążemy wszystkich. Hehe. Ale to było dobre! Prawie całe Nottingham tutaj mi się udało jako tako ogłuszyć. Dobra, no to w takim razie musimy ich tutaj powiązać na spokojnie. Ja sobie tu powiążę. Ich pochowam może, bo nie będę ich zostawiał tak na widoku. Może być przypał. Tak. Kto jeszcze ma gwiazdki nad głową? Jakiś tam zaniosłem chyba do środka już z gwiazdkami nad głową. Tak, ale zanim to jeszcze ten mi został. Widzę cię, widzę. Nie wstaniesz, nie wstaniesz. Tak będziesz leżał. Dobra, i braciszku, chodź tutaj. Będziesz ich pilnował. No i Lady Marian w sumie też może tutaj przyjść. I Patrick też tu może przyjść. Ale ich się tutaj nazbierało, kurde. Dobry ten mały John, nie? No i dobra, Marian, możesz tutaj kogoś przeszukać? No bo dobra, jak wszyscy będą w jednym miejscu, to wtedy zobaczymy. Z tymi, gdzie mam bliżej? Do tych drzwi? Czy do tych drzwi? Zaraz pójdę też do tego... Co jest? A, ten mnie zobaczył. No, no. Co się czepiasz? Co się czepiasz, stary? I tutaj. Ech. A może po murach tam do nich przejdę? Chociaż nie, tutaj tylko jeden pikinier stoi nam na przeszkodzie, więc może
To tylko zadrapanie.
damy sobie radę. No, warto ich schować. Później jak będziemy uciekać, to będzie mniej roboty. Ty, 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 ty. A, przecież ja mogę jeszcze Patrykiem nosić. Kurde, ale jestem matą. Patryk, dajesz tu, na dwie ręce. Tak. Tak, tak. Dajecie, panowie, dajecie. Siłka to podstawa. A, chyba mały John szybciej biega.
O, będzie szybciej. O, o. O, o. O, coś mu nie pasuje. Usłyszał coś, czy zobaczył, jak myślicie? No, mniejsza z tym w sumie. I tak jakoś nie zagląda w te rejony. Dobra. Ostatni. Ostatni. Jak myślicie, tego przy bramie też ściągnąć? A, może go ściągniemy, żeby nie robił nam problemów. Chodź. Chodź, proszę pana. Bo ty mi przeszkadzasz. Szkoda, że tej bramy się nie da normalnie otworzyć.
Mów, kim jesteś!
No, chodź, malutki.
No i patrzcie, zawsze jak do niego podchodzę, to musi mnie walnąć. Frajerze.
Słodkich snów.
Chodź. Zaniosę cię do kolegów. Dobra, w takim razie Marion, zobaczyłaś, czy wszyscy mają tutaj gołe kieszenie? Puste kieszenie? Gołe kieszenie. Co głupie stwierdzenie. Okej, idziemy po tą tutaj koniczynkę, czy nie? Jak myślicie? Mówicie iść? Dobra, no to pójdę. Jeszcze tego trzeba uwolnić po drodze. Hehe. Kolejny wieśniak, nad którym znęcał się szeryf. Napis na dybach powiada, że musi on być wystawiony na widok publiczny jeszcze przez jeden dzień, o ile Robin tego nie zmieni. A ja nie jestem Robinem, ale mogę go zmienić.
Banda nierobu.
Czy nie mogę? Dzięki za pomoc! Moje plecy już ledwo wytrzymywały w tej pozycji. Mam nadzieję, że ten dobry uczynek zostanie wam wynagrodzony. Idę do domu, by się posilić. O ile szeryf coś nam jeszcze zostawił. Powodzenia. <gasps> Następna, patrzcie, następna ta. A ty gdzie biegasz tutaj? Ej, zgubiłeś się. Patrzcie, jaka zbłąkana owieczka.
Stać!
No i znowu wszystko na nic.
No, chodź, malutki.
Ech, skradam się tym wielkoludem. A oni nic. Dobra. Lady Marion, tutaj masz 3. Akurat! Brakuje ci 3, masz 3. Mówisz, masz. Bierz już. Bez gadania. Okej.